Przynoszono do Jezusa dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie. A uczniowie szorstko zabraniali im tego. Lecz Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przychodzić do mnie. Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Kiedy słyszymy te słowa z Ewangelii: dopuśćcie dzieci, nie przeszkadzajcie im przychodzić do mnie, do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie, to zaraz czujemy się dobrze, bo dziecko, małe dziecko jest zawsze takie milusie, takie przyjemne, ciepłe, sprawia nam radość. I rzeczywiście, jak patrzymy na dzieci, to możemy mieć różne skojarzenia, kiedy to słowo dzisiaj przychodzi, że dzieci należą do Królestwa Niebieskiego, dzieci. Ale to słowo dzisiaj przychodzi do nas, żeby się nas pytać. Nie? Dziecko nosi rysy swoich rodziców. I kiedy to słowo dzisiaj przychodzi do nas, to pyta się nas, my, którzy jesteśmy dziećmi Królestwa, dlatego że w czasie chrztu Bóg stał się naszym Ojcem, wziął nas w swoje ręce i przyznał się do nas i powiedział amen na nasze życie. Staliśmy się przybranymi dziećmi, należymy do Niego. I to słowo przychodzi, żeby się pytać nas, czy w naszym życiu nosimy rysy Ojca. Czy rzeczywiście staliśmy się synami, córkami Boga. Jest tylko jeden syn. Tutaj widzimy na krzyżu tego, który jest synem, który mówi: kto widzi mnie, widzi Ojca, na którego obliczu, na którego ciele objawiło się to podobieństwo do Ojca, który kocha, który przekracza wszelką granicę, który nam towarzyszy, który stoi zawsze, zawsze się do nas przyznaje, zawsze stoi po naszej prawicy, jak mówił Psalm 16.
I to pytanie zawsze przychodzi do nas, bo nie chodzi o to, żeby być gaworzącym dzieckiem i porównywać się z takim malutkim dzieckiem, które jest w wózeczku, które się karmi, które jest takie milusie. Tylko porównywać się naprawdę z tym, który jest dzieckiem Boga, który jest Jego synem, który powiedział, że jest synem Ojca, z Chrystusem. Być dzieckiem Boga to znaczy nosić w sobie podobieństwo Ojca. Do nich należy Królestwo. I dlatego potrzebujemy narodzić się na nowo, narodzić się z ducha. Dlatego za każdym razem, kiedy przychodzimy na liturgię, to Chrystus przychodzi i karmi nas sobą, dialoguje z nami, daje nam swoje ciało i krew, żeby Jego duch przyszedł do nas. Bóg przyznaje się do nas. Jest tylko pytanie, czy my przyznajemy się do Niego, kiedy przychodzą sytuacje różne. Dzisiaj to pierwsze czytanie z Księgi Jozuego bardzo mnie porusza, dlatego że widzimy dialog, który Jozue, następca Mojżesza, prowadzi z Izraelem po tym, jak zdobyli ziemię obiecaną. I prowadzi ten sam dialog, który Mojżesz prowadzi z Izraelem pod górą Synaj. Zanim Bóg zawiera przymierze z Izraelem, z tymi, którzy nie są ludem, którzy są grupą niewolników, bandą kalek, ślepców, chromych, ludzi upokorzonych, ludzi, którym zostało zabrane człowieczeństwo jako niewolnikom. I za każdym zadaje trzy razy pytanie, czy chcą przyjąć słowo Boga. I za każdym razem Izrael odpowiada, za pierwszymi dwoma razami odpowiada, tak, chcemy być posłuszni Bogu, chcemy zawrzeć z Nim przymierze, chcemy oprzeć się na Jego słowie. A za trzecim razem to samo, co dzisiaj mamy w tym dialogu z Jozuem, padają te słowa Naaseh weniszma, to znaczy chcemy służyć i głosu Jego chcemy słuchać. I to jest zasadnicza różnica, to znaczy tak, chcemy przyjąć to, co Chrystus nam daje na Eucharystii, ale nie tylko przyjąć tutaj, chcemy Go słuchać, kiedy wejdziemy w naszą codzienność, bo to już jest drugie pokolenie, to są dzieci tych, którzy wychodzili z Egiptu.
I oni zdobyli ziemię obiecaną, widzieli rękę Pana. I oni muszą na nowo podejmować decyzję. Raz wybrawszy, zawsze wybierać muszę. Nie? Jest takie słowo, które to mówi. I to jest prawda, że nie wystarczy tutaj powiedzieć amen. Mówimy wiele razy amen w czasie liturgii. Także kiedy przychodzimy i jest powiedziane ciało Chrystusa i my odpowiadamy amen. Ciało Chrystusa, które jest odpowiedzią, to jest ten baranek, ten dialog, który prowadzimy przed komunią. Oto baranek Boży. Jest powiedziane, że ci, którzy należą do baranka, idą za nim. I my dzisiaj chcemy należeć do baranka. Chcemy stać się z nim jednym ciałem, jedną duszą. Po to jest ta komunia, żeby Chrystus był w nas, żebyśmy byli w nim. I mówimy amen do tak, tak, chcemy, amen, niech się stanie, niech Jego ciało stanie się moim ciałem. To znaczy chcę być dzieckiem jak On, chcę być synem, córką Boga, jak On jest synem Boga. Chcę, żeby na moim ciele objawiły się rysy Ojca. Chcę być podobny do Niego dzisiaj. Amen. I my wiemy, potem musimy wrócić do codzienności, tak jak Izrael, kiedy Jozue w imieniu Boga dialoguje z Izraelem, ale potem wracają do swojej codzienności, wracają do domu, wracają do pracy, wracają do swoich sąsiadów, wracają do swojej rodziny, do swoich krewnych, do relacji. Muszą uprawiać ziemię, muszą zarabiać pieniądze, żeby utrzymać rodzinę. Wracają do codzienności. I tam naprawdę następuje to drugie amen, tak jak i w naszym życiu. Kiedy wrócimy do domu, to wiele razy będą takie sytuacje, w których to amen, które mówimy na Eucharystii do ciała Chrystusa, będziemy musieli na nowo artykułować poprzez decyzję. I to jest właśnie to, że tak, chcemy służyć Bogu, tu mówimy amen, ale chcemy też słuchać Jego głosu, to znaczy, kiedy wrócimy do codzienności, chcemy słuchać Jego głosu. Do czego nas zaprasza? Kiedy będzie nas zapraszał do tego, żebyśmy przebaczali tak, jak On przebacza, żebyśmy służyli drugiemu tak, jak On służy, żebyśmy schylili się do stóp drugiego człowieka, tak jak On schylał się do naszych stóp, żebyśmy mieli tą wyrozumiałą łagodność względem bliskich, tak jak On miał wyrozumiałą łagodność. Chcemy słuchać Jego głosu, nie tylko tu na liturgii, kiedy te słowa padają, ale w naszej codzienności. Wtedy tak naprawdę staniemy się dziećmi Boga. Święty Jan w swoim liście mówi, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Tak, Bóg przyznał, powiedział amen do nas. A potem dodaje, ale jeszcze się nie okazało, kim będziemy.
Staniemy się takimi wtedy, kiedy Go poznamy takim, jakim jest. To znaczy, kiedy staniemy się jednym ciałem z Chrystusem, wtedy naprawdę staniemy się tym marzeniem Boga. Tak jak Chrystus, który stał się marzeniem Boga, stał się tym nowym człowiekiem. Pamiętacie, jak Piłat wyprowadza Chrystusa upokorzonego, ubiczowanego, wyszydzonego, ubranego w koronę cierniową i mówi wtedy słowa: oto człowiek. Rzeczywiście to jest człowiek, marzenie Boga. Jesteśmy zaproszeni, żeby to stało się prawdą w naszym życiu, bo do takich należy Królestwo Niebieskie. To jest najlepsze świadectwo, że królowanie Boga już zaczęło się w naszym życiu. Jeżeli rysy Ojca, które są widoczne na obliczu Chrystusa, staną się widoczne w naszym życiu. A więc ten dialog, który tutaj jest, chcemy służyć i Jego głosu chcemy słuchać. Naaseh Weniszma.